Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a ja zapraszam was do kolejnego odcinka serii Tak jest, moje gry. Moje gry. Kontynuujemy CD-Action. Będzie tym razem numer 209. Więc jak na razie, jak widzicie, utrzymuje się tutaj co trzy numery, były 203, 206, to teraz 209. I co my tu mamy, jeśli chodzi o pełne wersje gier? Mamy Kane and Lynch 2, Kane and Lynch 2, Dog Days, Men of War i WRC 2. I tak, jak zapewne już usłyszeliście, mam trzecią wersję Men of War'a. Również na płycie, można powiedzieć. I mam nadzieję, że chyba więcej pierwszej części Men of War'a nie mam. Tak więc, jak sami zresztą widzicie, niektóre gry mi się powtarzają dwa, nawet trzy razy. Jak chociażby właśnie Men of War. Czy też inne gry mi się będą powtarzać, które zresztą zobaczycie. I tak, jeśli chodzi o gry, no to mnie najbardziej w tamtym czasie interesował Men of War. Ale jakiś czas później kupiłem sobie tego pudełkową wersję Men of War'a, więc poszło bardziej ten Men of War poszedł w odstawkę, przeszedłem, zabrakło mi miejsca na dysku w którymś momencie, no i to deinstalacja wszystkich kurde gier, jakie były, i instalujemy od nowa to, co mi się chce grać. Nie mi się robiła taka kupka, no to lecimy, nie? Od najstarszej instalujemy, gramy, przechodzimy, instaluję, przeszedłem, zagrałem, co mi się dobra, na półeczkę, nie? I kolejna, i kolejna, i kolejna. I tak było przez długi czas. Natomiast bardziej mnie zainteresował właśnie Kane and Lynch 2 Dog Days, czyli tutaj ta pierwsza właśnie. Tak wygląda przód samego i tak wygląda środek. Tu mamy to całe WRC Men of War, a tu mamy Kane and Lynch. Słuchajcie, Kane and Lynch 2, chyba Dog Days mam w wersji cyfrowej na Xboxa One, gdyż jest we wstecznej kompatybilności, bo pierwotnie wyszedł na Xboxa 360, PC i nie jestem pewien, czy na PS3 też wyszedł, dlatego tutaj wstrzymam się z tym, bo naprawdę nie jestem pewien.
Ale zagrałem w Kane & Lynch 2 na Xboxie i powiem wam, że chyba po 20, może 15 minutach stwierdziłem, to jest jakieś gówno totalne, to jest jakiś kurwa crap. I nie wiem, czy faktycznie jest aż takim krapiszczem, bo nie przeszedłem tej gry całym, tylko tak jak mówię, zagrałem 20, może 15 minut i stwierdziłem, pierdolę, nie gram w to gówno. Chyba tam nawet chyba jednego osiągnięcia, ja mam chyba jedno osiągnięcie, albo nawet zero. Nie jestem pewien. Dobra, tak czy siak, mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Dzięki za uwagę i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Hej!